Witam ponownie w moim kolejnym odcinku mojej wspaniałej serii Dungeon Keeper 2. Skończyliśmy na tym, coś mi się zacięło przez chwilę, zaczęliśmy na tym, że... A właściwie skończyliśmy na tym, że zaczynaliśmy chyba nową misję. Tak, zgadza się. Otóż będziemy dalej, zobaczymy, jaki tym razem będzie lord, a raczej jego imię.
Ruderów. Spokojna, ale biedna mieścina, jako że jej obrońca Lord Harpagon zdefrautował cały swój majątek.
Harpagon.
Jeśli tylko uda ci się zgromadzić wystarczającą ilość złota, na pewno wywabisz go z fortecy i skłonisz do zaatakowania twego lochu. Zbuduj warsztat i wypełnij swoje podziemie miłymi, zdradzieckimi pułapkami i zniechęcającymi drzwiami, aby ochronić swoje ciężko zarobione skarby. Doprowadź głupca Harpagona do zguby i zaopiekuj się jego klejnotem przejścia.
Czyli to, co zwykle. Tylko zawsze jest trochę trudniej, bo trzeba się tam dostać. Mamy wydobyć całe złoto tej krainy i zabezpieczyć swój loch czujnikami ruchu i drewnianymi drzwiami. Zaraz wyjaśnimy, co to są czujniki ruchu, chociaż tutaj to widzimy. Takie armaty.
Lord Harpagon kryje się za murami swej warowni. Forteca jest potężna, ale złoto otwiera wszelkie bramy. Aby go wywabić, wydobądź całe złoto tej krainy.
Oczywiście.
Skarbiec. Warsztat. Czujnik ruchu. Drewniane drzwi.
Okej, mamy nowe właśnie budowle, komnaty dwie. Skarbiec, skarbiec oraz warsztat. A jeżeli chodzi o przedmioty, to mamy drzwi i czujniki ruchu. Momencik, może trochę ściszę, bo trochę głośno jest dźwięk. Nie wiem, teraz chyba powinno być ok. Chociaż nadal jest trochę głośno, no nic. Czyli budujemy. Mamy tutaj tak. Uj, uj, uj. Kurnik zrobimy trochę większy. Nie wiem, tak dla przyjemności bardziej. Tutaj raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. O, tutaj. Leżę.
Tutaj... Co tutaj? Była właśnie ten warsztat. A tutaj... Co na tym zostało? Biblioteka. Bibliotekę zrobimy taką. A, no i siłownię. Tutaj mamy złoto. Złoto, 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 złoto. Zrobimy salę. Dużą. I bibliotekę. Ojej. Nie to, nie to. O to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zgadza się. I nie tutaj miała być biblioteka, tutaj będzie skarbiec, to mniejszy. Dobra.
Pamiętasz, że serce lochu pomieści jedynie 16 tysięcy sztuk złota?
Tak, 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 tak.
By zgromadzić więcej, musisz wybudować skarbiec. Aby gromadzić złoto, potrzebujesz skarbca.
Potrzebujesz skarbca. Dobra, to na razie pobudujemy skarbiec, tak jak zawsze robiłam w tej misji, czyli tutaj. Naokoło. Nie to. Tak, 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 tak. Tak. Ogromny skarbiec. A potem tak. Leżę. Na razie takie małe. O, <laughs> ale duże. No, jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Mogę chochlika wytworzyć? O nie! Pomagaj mu. Sam nie poradzi.
Należy wybudować warsztat, by w lochu zjawiły się trole.
Nie mogę! Och.
Trole trudzą się w warsztatach, produkując pułapki i drzwi, którymi możesz ozdabiać swe podziemne włości.
Dobrze, dobrze. Co tutaj miało być? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj siłownia, tutaj skarbiec. A tutaj miała być biblioteka, tutaj miał być warsztat. Jest drogi. No. Ale są komnaty o wiele droższe od tego. To ja nie mogę narzekać na razie. Jeden, dwa, trzy, cztery. O kurnik.
Zająłeś portal.
Dzięki Bogu. Jej kasy mi zaraz zabraknie.
Zwinny świetlik to świetny zwiadowca.
Och, uwielbiam go.
Użyczy ci swych oczu dla spenetrowania najciemniejszych miejsc.
Uwielbiam tego. Razem z salamandrą to były moje ulubione jednostki. Ale niestety chochlik... Ej, Jezu, chochlik.
O, świetlik jest strasznie słaby. Strasznie słaby.
Pojawia się troll przyciągnięty renomą twojego warsztatu.
Piękny ma język.
Inżynierskie umiejętności trolla posłużą konstruowaniu drzwi i pułapek, będących ozdobą podziemia każdego zapobiegliwego strażnika.
No moment.
Dobra robota. Teraz kliknij na zakładce z młotem, aby obejrzeć pulpit warsztatu, a następnie uaktywnij symbol czujnika ruchu.
Zaraz, zaraz.
Pulsujący segment w pobliżu serca lochu jest niezłym miejscem na umieszczenie czujnika ruchu.
To ma. Nie dadzą mi spokoju, więc muszę to zbudować.
Przyjrzyj się. Trolle skonstruują pułapkę, a potem chochliki zaniosą ją na wyznaczone miejsce.
Ej, to już mam 16, po co ja zbudowałam takie duże? No, pomyliłam się przy liczeniu, to myślałam, że są 3, a nie... Ajajaj, no nieważne.
W twoim lochu pojawił się nowy gatunek stwora.
Pojawił się nowy gatunek stwora, to jest goblin. Goblin! Budujemy dalej. Zaraz zabraknie nam miejsca. O!
Umieszczaj drewniane drzwi w przewężeniach korytarzy. To spowolni postępy przeciwnika.
Nie tylko o to chodzi. Mogę stosować na przykład drzwi właśnie tutaj. Jeżeli wejdą tutaj trolle czy inne stwory, które mogą użyczyć mi swoich umiejętności przy pracy w warsztacie, zamykając się w środku powoduje, że będą pracować bez ustanku, aż się wkurzą.
W warsztacie zbudowano czujnik ruchu. W twoim lochu pojawił się nowy gatunek stwora. Aby wywabić lorda, wydobądź całe złoto tej krainy.
Kurde, świetlik.
Czujniki ruchu wypalą tylko wówczas, gdy będziesz mieć manę potrzebną do ich zasilania. W warsztacie zbudowano drewniane drzwi.
Bardzo dobrze. Co znowu?
Możesz zamykać drzwi, klikając na nich lewym przyciskiem myszy.
Pyk. No, pyk.
Zamknij trole w warsztacie i patrz, jak pracują bez zmrużenia oka. Oczywiście po jakimś czasie zaczną marudzić, że potrzebują snu czy żarcia.
Dokładnie. Żarcie. Zabić go. Zabij go. Przeszkadza mi tylko. To tak. Trolle, chodźcie tu. Popracujecie chwilkę. Ej, świetlik. Nie powinieneś tam chodzić.
Oto są właśnie te premie.
W warsztacie zbudowano czujnik ruchu.
Teraz mi świetlik zginie. Jeszcze. Budujcie dalej, dalej, dalej. Jeszcze dwa. Ach. Dobra. Aha, pytano mnie o poziom matury w naszym wspaniałym kraju, Hiszpanii.
Stwory nie mogą dostać się do kurnika.
Cieszę się. Otóż poziom? Nie mam pojęcia, nie mam porównania.
W warsztacie zbudowano czujnik ruchu.
Nie mam porównania. Otóż no, nie robiłam liceum w Polsce, aby móc powiedzieć, czy jest wyższy, czy nie. Ale osobiście uważam, że nawet podstawówka ma wyższy poziom od liceum hiszpańskiego. W podstawówce uczyłam się znacznie więcej, będąc w Polsce, uczyłam się znacznie więcej niż tu. No ale no nie wiem, to może jest wina czegoś innego. Co ty robisz? A jeżeli chodzi o przedmioty, to zależy do jakiego liceum poszłam. Artystyczne mają jakieś tam swoje, humanistyczne też mają jakieś tam swoje. Ja poszłam do nauk ścisłych, matma, fizyka, chemia, takie tam. No i właśnie takie przedmioty mogę zdawać na maturze. Oczywiście mogę zdawać wszystkie, mogę zdawać na przykład sztukę, ale ja nie mam pojęcia, więc chyba nie będę siebie maltretować, nie będę zdawać takich rzeczy. Wobec czego przedmioty do zdania to są filozofia albo historia. Ale to zależy. Ja wybrałam filozofię, trochę lepiej mi wychodzi. Filozofia, co tam było? Język, język zagraniczny, czyli najczęściej jest to angielski bądź francuski. Co tu jeszcze było? Powiedziałam język, powiedziałam... Aha, i jeszcze tak, bo matura składa się z dwóch części. Jedna generalna, taka ogólna, a druga taka specyficzna. Ta ogólna właśnie to jest język, język zagraniczny, historia bądź filozofia i jakiś przedmiot, który sami sobie wybierzemy. Ja wybrałam matmę. A potem jest specyficzna, która jeżeli nam na przykład źle pójdzie, to w ogóle nic nam nie zmienia średniej. Ale jak nam dobrze pójdzie, to nam dodaje punkty. Można mieć maksymalnie 14 na maturze. No i czyli ocena maksymalna to 14. Nie wiem, czy ktokolwiek w życiu kiedyś taką zdobył. I Co za tym idzie? Nie śledźcie tutaj, bo to... Co za tym idzie? O Boże, zgubiłam wątek, więc zaczęłam ich przesuwać.
Twoi podwładni potrzebują większej siłowni.
Zaraz im zajmę siłą. Oj, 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 oj. Nie lubię gubić wątku, bo to straszne jest. No nieistotne. W każdym razie ta specyficzna część, ja w niej biorę... O, zginął. No trudno. Właśnie chemię, biologię oraz taką naukę o naukach. Nie, nazwy to tam wiele wam nie powie, Scientia się nazywa. Dosłownie tłumacząc, to są nauki o środowisku i... nie wiem, o ziemi i o środowisku, coś takiego. Nie jest to brzydki przedmiot, ale jest tak prosty, że no, pójść na niego na maturę to aż warto. Jak na przykład pójdzie mi źle chemia, to będzie mi punktować bardziej ten dziwny przedmiot. Nie wiem, jak go nazwać. Nauki. Nauki o naukach. W związku z czym, no nie, no, matura nie jest ponoć trudna, ale wiadomo, każdy się stresuje na swój sposób. No już mamy 13 minut ponad. 13,5 minuty. To ja niedługo będę kończyć. Ale potem od razu nagram kolejny odcinek. Co tutaj dużo mówić. Jest ciekawe. A co do tej matury, to no cóż. Ta polska jest znacznie trudniejsza, tak mi się wydaje, bo to tak, że jeden egzamin na dzień, co potem robisz przez cały dzień? Powtarzasz do następnego egzaminu, no jakoś mi się to wydaje idiotyczne. Ja bym ze stresu nie mogła powtórzyć nic. W związku z czym, no nie wiem. Może macie taką wytrzymałość, ja bym nie wytrzymała, ani psychicznie, ani fizycznie. Ale no też to takie 3 dni, tak brzmi fajnie, 3 dni i z głowy. Nie do końca. Ja kazałam wam trenować chyba, nie? Czy mi się zdaje? Może mi się zdaje. Ech. No taki początek. Coś jeszcze? O, kura. Nie ma kury. Okej. Dlaczego ochotniki nie pracują przy tym? Ja ci wzmacnię ściany. Dla prestiżu. Ładniej wygląda wtedy. Coś to jest, coś tutaj jest, coś tutaj jest. Nie ma, nie ma, tu jest. No dobra, to ja zapiszę i zaraz będzie dalszy ciąg. Ok? Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego odcinka.